Hej kochani, dzisiaj to ja przychodzę komentować makijaż Madzi, czyli teraz mała zamiana. O tak, jak pięknie wyglądam, hej, hej. O, to ja bez makijażu, zobaczcie, dzisiaj mam dla was tutaj taki makijaż. O, coś mi się włosy nie układają, ale dobra, użyję takiego kremiku. Tak, używam go na twarz, wiecie, żeby była gładka. Masaż, masaż, zmarszczki do góry, do góry, prostujemy zmarszczki. Jeszcze czoło trzeba naprostować. Wklepujemy, wklepujemy, <laughs> hi, hi, hi. Pędzel. Pędzel to ważna rzecz. Do fluidu, oczywiście. Na łapkę. Hops, tap, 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 tapię sobie twarz, całą twarz. O, dobra, nie będę tapać, bo to za długo, więc będę mazać. Marzę, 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 marzę. Cały nos. O, i pod oczami. Tak. Może zwiążę włosy, bo trochę mi się przyklejają do twarzy. No, racja, Madzia, dobry pomysł, zwiąż włosy. Dobrze, że na to wpadłaś. Tak, ale chyba jak je tak wyjęłaś, to dalej będą ci się przyklejały do twarzy. No nie wiem, dobra, zobaczmy dalej. A używam sobie tutaj korektora. Zrobię sobie trójkąty, a może kółka. I rozciapię, rozciapię kółeczka dookoła oka. Kochani, wiecie, ważne jest, żeby rozciapać korektor prawidłowo, żeby nie zostały nam plamy, żebyśmy nie wyglądali jak panda. Tak, dokładnie. Właśnie o to chodzi, tak. O. Albo ryba. No to teraz bronzer. Ciach. Mocne kości policzkowe, wiecie. Mocno ciapię. Dotrę sobie palcem trochę, żeby było równo. No dobrze. A co ty mi tutaj przeszkadzasz, Karola? No oczywiście. Wcinasz mi się w kadr. To mój filmik tym razem. Teraz konturing nosa. Ale łaskocze, hehehe. Hej Karola, ja też będę na twoim filmiku. Nie ma tak, że tylko ty mi się wcinasz. No, teraz mogę malować się dalej. Ciap, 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 co teraz sobie tu uciapię? Może sobie uciapię brwi, ale najpierw kawa. No dobra, to będzie ciężkie. Brwi. Trzeba zrobić brwi. O, coś mnie nos swędzi znowu. To pewnie od tego pędzla. Dobra, jazda. Jedziemy. O, czy to jakiś rudy? Czy ja mam rudą brew? Nie, dobra, dobra. Dobra, ciapie, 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 ciapie. Okej, jest brąz, dobra, mamy brąz. O, ładnie. Jest wprawa. Cieniowanie. Druga brew.
Coś mi nie wyszło. Ale to nic, to palcem zawsze można poprawić, wiecie. No dobrze, druga brew. Hop, hop, hop. O, o. Okej. Wiecie, ja lubię mocne brwi. O właśnie, widzicie? Pięknie to wyszło, pięknie. Równo jak od linijki. Nie wiem, co teraz będzie. Teraz będą cienie. Cienie na oko. Nie wiem, po co używać takiego samego cienia jak kolor oczu, ale dobra. Znaczy jak kolor skóry. Ale tak, uciepię sobie jeszcze kawałek oka. Troszkę ciemniejszy. O, troszkę ciemniejszy w kąciku oka. Nadal nic nie widać. Madzia, nic nie widać. Chyba musisz wziąć ciemniejszy kolor. Okej. Pod okiem, okej. Nie wiem, co to znaczyło, ale szorujemy oko. Dobra, szorujemy powiekę, żeby to rozprowadzić. O, i znowu. O Jezu, jakie to ciężkie. Jest ciemniejszy. Przechodzimy do ciemniejszego koloru, czyli idziemy całą paletką, całą tęczą kolorów. A nie, jednak od razu przechodzimy do najciemniejszego. Pod okiem. Zamiast kredki do oczu. Cień pod okiem. Dobra. No, niech będzie. Okej, jadę dalej. No, mała przerwa na potańczenie. Hi, hi, hi. Rzęsy. A to już cienie zrobione. Okej. Rzęsy, rzęsy. Oj. Rzęsy, dalej rzęsy. Dużo rzęs, dużo rzęs, gęstość, objętość, wiadomo, jak modelka. Godzinę później. Ja dalej ciapię. No prawie skończyłam, ale nie, jeszcze może trochę pociapię. Hehehe, no śmieszne. Dobra, jadę. Teraz jest chyba rozświetlacz. Tak, rozświetlacz. No ładnie to wygląda, ładnie. Coraz lepiej. Jak Kardashianka. Jeszcze trochę, drugi polik. <laughs> Coś Karola powiedziała śmiesznego, bo się uśmiechnęłam. I teraz znowu rozświetlacz. A, to tamto, to co to było? To był róż. Dobra, teraz rozświetlacz. O, to już widać różnicę rzeczywiście. Hi, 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 hi. He, he, he. Uhuhu. Okej, jedziemy dalej. No, jeszcze troszeczkę. O, tak właśnie, tutaj na kości policzkowe ten rozświetlacz. No Madzia, pięknie to zrobiłaś. Naprawdę, jestem pełna podziwu. W porównaniu do mojego makijażu to jest profesjonalny makijaż, kochani. Tak, tak.
Tak, tak, tam w lustrze to niestety ja.
To jeszcze ciapanko, teraz to nie mam pojęcia, co to jest, ale może to jest puder, ale chyba nie, to nie jest puder. Dobra, to jest róż, to ja nie wiem, co tam to było, ale to jest róż generalnie. Był bronzer, coś tam, rozświetlacz i róż. I pomadka. Nudziak, klasyk.
Niby klasyk, ale Madzia bardzo ładny sobie makijaż zrobiła, bardzo mi się podoba, szczególnie brwi. Chciałabym tak umieć brwi, moje brwi nie są chyba gotowe na takie malowanie. Tak to wygląda, kochani. Zobaczcie, jakie mam rzęsy wytuszowane. Tuszowałam je godzinę. Hejka! I jak Wam się podoba, piszcie w komentarzach. Buziaczki. Hi, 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 he, he, he. Pa, pa!